I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause.
Tym razem ekipa pod kioskiem, zobaczcie, kurczę, ile osób. 14 osób tym razem, naprawdę. Wszyscy przyszli po Tyranitara. Cześć, z tej strony Kushi, niestety w Szczecinie cały czas pada, ale spróbujemy i tak sobie porobić rajdy. Ważna informacja na początek tego odcinka. Rajdy są już dostępne od poziomu 5. Tak, dobrze słyszycie, nie okłamuję was. Rajdy są od 5 levelu. Nie wiem po co, na jakie rajdy można chodzić na 5 levelu, ale może gdyby na przykład pięciu pięciolevelowców się zebrało i razem spróbowało pokonać Magikarpia, to pewnie daliby radę. Nie wiem, szczerze mówiąc, co Niantic sobie myślał, ale no cóż, to była ich decyzja i taką podjęli decyzję, także nie ma co tego komentować. A ja tymczasem idę rajdować, póki nie pada aż tak mocno. Jest rajd czwartopoziomowy, ale zaczął się już niestety 12 minut temu. I jest to Snorlaxik, 25 tysięcy CP. Przydałaby nam się jakaś ekipa. Tutaj oczywiście 250 expa, bo tym Pokestopem jeszcze nigdy nie kręciłem. Znaczy się kręciłem na pewno wiele razy, ale nigdy od kiedy wszedł ten update, że jest 5 razy więcej expa za Pokestopa, którym się jeszcze nie kręciło. Przez to, że tak pada już od paru dni, zobaczcie, jak wygląda tutaj, kurczę, ścieżka, całe błoto. Patrzcie, jak wygląda staw. Cały brązowy. Wypatrzyliśmy z daleka jakąś ekipę 4 osób. O, zebrałem już 3 cukierki na kolejny power up mojego Machampa, także będę go tak sobie na raty trochę power upował, bo każde nawet trochę wyższe CP się liczy w tych walkach, a naprawdę Machamp to jest chyba najbardziej potrzebny Pokémon, jeśli chodzi o walki z bossami rajdowymi, bo bije Snorlaxa, bije Tyranitara, bije Laprasa, bije dużo naprawdę silnych bossów, także jak tylko mam szansę, tego sobie wzmacniam. O, są chłopacy. Siema. Dobra, przyszedł już chyba ostatni członek tej ekipy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 osób. Powinno być dobrze. Pokémony oczywiście walczące, to jest jedyny typ super efektywny na Snorlaxa i jakieś silne DPS-y. Tym razem tylko Valor i Mystic w lobby. Tutaj dobre levele mają chłopaki, także powinno być luźno. Pierwszy raz w ogóle chyba Polirafem walczę w Pokémon Go. Ale ma świetne animacje ten Poliwrath naprawdę. No i po nim mieliśmy jeszcze 80 sekund zapasu. Teraz będzie widać jego CP 1868, 3 Golden Raspberry, 4 Rare Candy i Charge TM-ka. Bardzo spoko. Valor najwięcej damage'u, także bonusowe Premier Bole. Dobra, wszedł najsik. 1. Fuck. Kurde, było blisko. Kurde, znowu po dwóch poruszeniach się Premier Balla niestety. Ostatni Premier Ball. O, i w złym momencie rzuciłem, no i niestety, ale w sumie na tych Snorlaxach mi aż tak bardzo nie zależy, mam już w sumie 4 Snorlaxy mam z dobrym IV, dobrym movesetem, także akurat jeśli chodzi o łapanie tego bossa, no to tak jak mówię, nie zależy mi bardzo, ale itemki przede wszystkim się liczą, także Charge TMK jak najbardziej na plus. Co złapałeś? Z 8 osób złapałem tylko dwie, także... Z 9 osób złapałem tylko dwie, także no nie jest łatwo złapać tego poksa.
O, Mateusz wchodzi na teren.
Emily Plater, 1 maja i
Z 27 minut.
Tak.
Kolejny rajdzik czterogwiazdkowy będzie tutaj na Emilii Plater. Za 9 minut się zaczyna. Chłopacy sobie pojechali samochodem, a my podjechaliśmy autobusem, ale też zdążyliśmy. Patrzcie, ten stół do ping-ponga jest gymem. Piszcie w komentarzach, u kogo stół do ping-ponga jest gymem albo pokestopem, bo zauważyłem, że w Szczecinie naprawdę często tak jest. Szkoda chyba potionów i revive'ów, żeby tutaj bić ten gym. Lepiej sobie w sumie zostawić te przedmioty na rajdy. Dobra, w sumie w międzyczasie jak czekamy, aż się wykluje to jajko, to użyję sobie tej Charge TM-ki, którą zdobyłem na oczywiście Espeonie, któremu wczoraj po prostu trafił się zły moveset na odcinku. No bo trafił mi się Psybeam, a chciałem Future Sighta, także mam nadzieję, że chociaż teraz trafi się ten Future Sight i kurde Psychic, czyli ten moveset, który był wcześniej przed moją zmianą, czyli zmarnowałem w sumie dwie Charge TM-ki i efekt jest zerowy, ale przynajmniej nie mam już tego najgorszego ataku. I za 2 minuty wykluwa się jajo. Ty, rzeczywiście Tyranitar. <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ja zawsze mam rację. Damy radę?
No, także lecimy w 8 Tyranitara. Okej, tak powinno być mniej więcej dobrze. Dobra, zaczynamy. Uuu.
Dobra, siadło.
No luźno, z 60 sekundami zapasu także. Revive'y, Rare Candy i Fast TM-ka. Spoko. No, my mamy 10. A, bo damage, za damage, no. Dobra, weszło z Greatem i Goldenem. I jest. Amazing IV. I w ogóle to jest też najlepszy moveset, także spoko. Bite Stone Edge. To co, okazuje się, że nie warto używać temek na Tyranitary, bo i tak prędzej czy później dobrego złapiecie w sumie na rajdzie. Tyranitar jest na konta? Poczekacie na nas, nie? No. Spoko. Tym razem ekipa pod kioskiem, zobaczcie, kurczę, ile osób. Siema. 2, 4, 10, 12, 14 osób. 14 osób tym razem, naprawdę. Wszyscy przyszli po Tyranitara. Szybko muszę jeszcze kupić Raid Passa. Podwójna super efektywność z Pokémonów walczących, także najlepsza opcja. Muszę sobie jeszcze wskrzesić Poki na szybko, może użyję Max Revive'a. No bo te Pokémony walczące, no i oczywiście w sumie wszystkie te Pokémony muszę na maksa wyleczyć, bo chcę ich użyć. Dobra, na szybko ustawiam jeszcze poksy. Powinno być dobrze. I lecimy. No mi też pół HP zeszło. Połowę czasu gdzieś tak mniej więcej zszedł, ale z taką dużą ekipą ciężko by było, żeby było inaczej. Zobaczymy nagrody, jestem ciekaw. Golden Raspberry, 8 Rare Candy, naprawdę dużo i Revive'y. Także żadnych temek tym razem. Tylko jeden ball za damage, ale Valor mnie tutaj uratował, także mam 9 boli. Spróbuję sobie chyba na cwaniaka wejść sobie z Pineapplem. Dobra, wszedł najsik, mam nadzieję, że to wystarczy. Dobrze by było. <laughs> Oj, prawie. A już myślałem, że go złapię z Pineapplem. Fajnie, fajnie by było naprawdę, kurczę, bo te cukierki mi się przydadzą. Muszę sobie wzmocnić jednego z moich Tyranitarów, tego, którego złapałem, no dosłownie przed chwilą. Oj, kurde, w złym momencie rzuciłem. Excellent! Oj, i mam nadzieję, że ten Pineapple da sobie radę. Nie dał sobie rady. Dobra, teraz rzucam już chyba złote Raspberry, bo po prostu chciałbym sobie też złapać tego Pokemona chociażby dla Candy, a tych złotych Raspberry mam już naprawdę dużo. Myślę, że na Tyranitara warto je poświęcić. I kurczę, nie chcę się złapać pomimo złotego Raspberry. Także słabo dosyć. Wszedł kolejny tutaj Premier Ball ze złotym Raspberry. Jest! Krytyczne złapanie! Krytyczne złapanie mi się trafiło na Tyranitarze, ale jaja. 10 Candy, Bite Crunch, także spoko Pokémon, bo ten moveset się przydaje na bicie na przykład Pokémonów duchów. Amazing IV. Kolejny dobry Tyranitar dzisiaj złapany, także naprawdę jest sztos. Jak tam, Adrian, złapałeś?
Ostatni bol. Ostatni bol? Uuu, Adrian nie dał rady. Ale i tak dzisiaj jednego Tyranitara już złapał, także trzeba przyznać, że obaj mieliśmy dobry dzień. To co, my lecimy, trzymaj się. No powiem wam, że te rajdy naprawdę to jest takie wnoszące powiew świeżości do Pokémon GO. Znowu się widzi duże grupy ludzi. Przyjemne uczucie znowu zobaczyć coś takiego. A tymczasem na dobry koniec dnia jeszcze pójdziemy sobie z Adrianem wspomóc tutaj naszego lokalnego gyma Team Valor. Powiem wam, że ten gym tak jakby na nas czekał, no bo są tu 4 poki. To co, ja wstawiam Blissey. Najpierw sobie zakręcimy tutaj gymem, to będzie od razu odznaka. Podkarmię jeszcze te Pokemony, póki Adrian tego nie zrobił. Bo to są darmowe punkty do odznaki i darmowy Stardust tak naprawdę. O, widzę, że już nakarmiłeś. Dobra, wstawiam swoją Blissey. Jak znam życie, to z tego gymu wpadnie mi maksymalna ilość Pokécoinów, czyli 50. Także co, moi drodzy, w tym odcinku to jest tyle. Zostawcie koniecznie łapę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Trzymajcie się, na razie, cześć!